Nagrywam, dobra, jesteśmy przy kardiologu. Kiedyś tu byliśmy. Fajny budynek, opuszczony szpital.
Ty, a ty Karaś? Ty też idziesz na Muay Thai, tak jak ja?
Tak.
Ty też idziesz na Muay Thai?
No masz tu się rozciągnęli.
Sobie idziemy, zobaczymy, co tu jest, dawno nie byliśmy. Zwiedzamy.
Pusto jest. Nie wiem. Zawinęli się.
Tutaj. Dobra, jesteśmy tu, gdzie kardiolog. Okej.
Tam papieżaka pierdolą.
Co?
Że papieżaka.
Dobra.
Że?
Wiesz, co to jest papieżak?
Nie.
Papieżak to jest coś takiego, że jak idziesz do lasu i masz tą srajtaśmę, a chcesz się srać, to srasz na tą srajtaśmę, a potem się nią... Czy to nagrywasz? Nie!
No dawaj, też trzeba się czegoś nauczyć.
Dobra, to dziena za info, dziena za info.
Co to jest papieżak, mu tłumaczyłem. Powiedziałem, myślałem, że tam jest papieżak.
No co to jest?
No to dobrze, wytłumaczę. Papieżak to jest takie coś, że jak komuś się chce srać, a ma przy sobie srajtaśmę, jest w lesie, <laughs> to się sra na tą srajtaśmę, podpiera się nią dupę i się zostawia tą srajtaśmę pod jakimś drzewkiem i to jest jako grzyb. Potem jak chodzą grzybiarze, to papieżaki są tam <laughs> w lesie. Głównie grzybiarze tak robią.
Dobrze wiedzieć.
A weź na siebie nagraj.
Dobrze wiedzieć.
Na siebie. I powiedz coś. Powiedz coś.
Nie, bo ty coś robisz.
No nie, Ja tutaj jestem.
Szykujesz coś, ja cię znam. Dobra, dobra. Nie, weź to, nie, jakiś syf.
Kurwa, papieżak.
<laughs>
Karol, wiesz, że z Maćkiem tego staliśmy?
Czego do tej
No.
Byłoby ich słychać. Jak tu byłem z białkiem wtedy, to przyszliśmy wczoraj, to było słychać tam te głośniki i tak dalej.
A ten ziomek.
No. Kurwa, nawet ten mówi, że to jest
Ci.
Ramzes ma wolny metabolizm.
No.
Ja mogę wyjść pierwszy w sumie.
To dawaj. No to co, jeszcze raz robicie urbex z tego?
Znowu byliśmy tu ile razy?
No.
Karol, byłeś tu.
No byłem.
Byłeś tu, byłeś tu, byłeś tu. No pewnie.
Ja byłem tam z 20 razy.
Ale to nie było.
No to
No jeżeli chcecie, to okej, no mogę pójść też, no.
Cicho.
No, dla towarzystwa.
Czemu? Serio?
Dawaj, wchodź.
To ma na
No to co?
Może niby tam jest ta baba z dziadem, co tam były?
Oni tam mieszkają.
No to co?
Nie wiem.
Jakaś ten skoczy, no to chuj.
Ja mogę wyjść, jak chcecie.
No ja mogę wejść drugi.
Dawaj.
Albo mi rozjebali się z petardami, albo nic tam nie słyszę.
Kurwa, jak mnie ten dupa napierdala, ty poszli. Czekaj, telefon.
Zajdziesz?
No wejdę.
Żeby cię tylko stara baba nie porwała. No tam to co tam siedzi w pentagramie.
Nie
No nie siedzi w pentagramie, co spierdoli.
<laughs> No wczoraj tak gadaliśmy, że się śmieję teraz z tego.
No bo Patola tak powiedziała.
Siedzi w pentagramie stara baba.
My tego nie potwierdzamy.
Ja pierdolę.
Uważajcie na buty, bo ja tam sobie rozjebałem buty gwoździem.
Takie zakwasy mam w tej dupie, kurwa.
No to
Dawaj, daj.
Nie, muszę kurwa odpocząć.
Daj.
Brawo.
Pomoże,
Takie mam zakwasy, kurwa, że to jest tragedia jakaś. Ale pamiętam, tu się Ramzes wypierdolił, kurwa. Na tej, ja mu, kurwa,
A tak było kiedyś.
Tutaj w tym wejściu?
Drabina była, ale ta patola ją zajebała.
<clears throat> Tak, dokładnie.
No tu jest drobina, tylko ta drobina jest rozjebana, bo ja kurwa wyżyłem tam.
Ja mogę wejść po nim.
W końcu my tam wchodzimy?
No.
Jak widać.
Mi się nie chce szczerze, ale no dobra.
Weź mi ktoś.
No też za bardzo tam się nie chce, bo ja tam byłem,
Przytrzymaj mi ktoś paletę.
Gdzie jest paleta?
nie? I to kilka razy.
Gdzie?
No widzę, że tam jakaś baba z dziadem siedzą.
Trzymam.
Aha, dobra. Ja nie widziałem.
Tak rozjebany, kurwa.
To wejdziesz i powiesz im, że chcesz być ich dzieckiem. <laughs> Głos. Może się zadoptują.
No, to on trzymam.
Zaadoptujcie mnie, proszę.
No.
Ta sklejka w jakim jest stanie?
No dobra,
Czy tam paleta?
Ona jest chyba krzywa.
No dawaj, chodź.
dawaj, no ja ci nie trzymam.
Ale ci się nawet świeci. Drift. <laughs> Było ciekawe drift. Ten na bluzce jego.
Weź kurwa, trzymaj. Kurwa. Weź trzymaj.
Asekuruję cię.
Hipsta.
No skacz już.
Kurwa, bo to się suwa.
Dobra, że tam będziesz chodził?
To teraz Karolek. No jak wszyscy, to wszyscy, no.
No jak ty wejdziesz, to już wchodzę.
Dobra.
No co poradzę, to wchodzimy, tak?
No nie chcę skakać, bo ja mam kolana rozjebane.
Ja mam zakwasy mam.
Masz ktoś mój plecak?
No to rzuć.
A ty tu wejdziesz?
Wejdę.
A przecież on tu wchodził, chłopie, więcej razy niż ty.
Ty Ramzes tobie nie trzymam.
Co?
No tobie nie trzymam.
Nie trzymasz mi?
Nie.
Dlaczego?
A może weźmy ten, bo kurwa ty się wypierdoli.
Gdzie to jest?
Masz.
Trzymacie mi?
Ale się obsrałem.
Masz teraz, kurwa ty.
Kurwa, widzę tylko cień, jak spada coś, weź nie strasz.
Dobrze teraz będzie.
A mam spodnie upieprzyli. Boże, bo on się spieprzył!
To Eryk!
Pan suwa.
To Eryk był.
Jezus, za idioci.
To Eryk był.
Weźcie kamerę, ty.
Poprawcie, weź pójdź.
Obsraj się.
No i Ramzes.
Nie mogę świecić.
Nie będziesz, co?
No, trzyma się dobrze.
Nie, nie, serio, trzyma się?
Nie no, trzymajmy, ej.
Trzyma się, no.
Nie, trzymaj, tak.
Trzymają, no dawaj.
Trzyma się.
Dawaj.
No, dawaj.
Nie, to całkiem serio.
Dawaj się puszczamy. Dawaj się puszczamy. No, puśćcie, puśćcie, puśćcie.
Nie, tak.
Puść.
Dobra, no. Głupie żarty.
Ale uważaj na gwoździe. Są.
Nagrywałeś cały czas?
Tak, nagrywałeś?
Ja nagrałem.
Ej, dobra, chodźmy na piętro.
Idziemy na strych.
Nie.
Dobra, żeśmy weszli.
No tutaj małego zabawa.
Znowu do tych lochów. Byliśmy kiedyś tu.
Co?
Bo tego.
Tak,
Co się stało?
Bo oni tu się połączyli jakoś do prądu tutaj.
Oni byli na pierwszym piętrze.
O patrz, patrz, ty widzisz, możesz podłączyć sobie ładowarkę i to się dalej będzie działać. Oni tu...
A ej, i oni tą lampę mieli, tą co tu jest.
Oni są na górze.
Ej, ta, rękawica w lampę to jest.
Tego tu nie ma.
Ja tu byłem z kolegą, to staliśmy z samej góry ten, umywalkę. Ej, oni tu byli.
Byłem
Ślady, ej, ubranie tutaj były.
Byłem właśnie na to mieć, kurwa, ja mam z tego filmik, jak ona tutaj nie są.
Ej,
I już się wynieśli.
oni tą żarówkę mieli tutaj zawieszoną jakąś. No tu tą drabinę schowaliśmy.
Zajebali się spierdolili, nie?
A patrz, co się stanie. Patrzcie na to.
No.
Ramzes, nagrywasz?
Nagrywam cały czas.
Patrz, patrzcie na to.
Rozjebie to.
Oj, coś chyba drugą.
Gratuluję. Gratuluję.
Chyba znowu jakiś pająk wyskoczy.
<laughs>
Co to?
Jaki chód, kurwa, tutaj.
Ale ja tu zjebałem tą umywalkę całą z
Eryk!
Jak to umywalkę?
następnego piętra. No, bo umywalki były.
Nie rozpierdalajcie tu.
I my tu rozpierdaliśmy starą umywalkę.
Kurwa, to już wiadomo, kto rozjebał tą umywalkę, kurwa.
No tu, o.
Tu jest tak farmaceutyczka.
Słyszałeś to?
Co? Słyszałeś coś?
No chyba tak, też słyszałem.
Kurwa, nie
Też słyszałem.
Tak.
rozpierdalajcie tu.
Bo tu może ktoś być.
Nie no, ale serio, tu nie walcie, bo to się
No, no.
Podobno są tu lokatorzy jacyś.
To tam jakoś było.
Tam?
No.
Są kefirki?
Stamtąd?
No. Ty chodźmy tam może.
Nie. A idziemy tam?
No, ja to chyba
Gdzie?
Tam.
Kurwa, milkshake poleciał.
słyszałem. Tam coś słychać było. No.
No jak na czym wyskoczy to ciekawami?
No właśnie.
O nie.
Nie, to nie.
No.
Właśnie mieli zajebali pewnie. O, oni byli.
Oj, kurwa cię. Kurwa, jeszcze czapę taką.
Na pewno jakoś wetrze, przecież nie tak zrobiłeś teraz.
Nie wiem, co to.
Gluta nie wypalę.
O kurwa.
Ramzes, a wiesz, że da się wyjść tam na punkt widokowy?
No wiem,
Chyba próbowaliśmy tam wejść.
Nie, ja tam mogę wejść, nagrać, jeśli chcesz.
Ale no tam tak ciekawie jest.
No tak, tam jest taki zajebisty widok.
Byliśmy tam, pamiętam.
Nie byłeś tam. Ramzes, znaczy Maciek. Co nie wiesz, że Ramzesa nie było tam na strychu, na punkcie widokowym?
Ty!
No nie było Ramzesa tam.
Byłem tam. Byłem.
No nie byłeś.
Chodź, chodź, bo nagrywam. Chodź.
Przecież ciebie Ramzesa nie było na punkcie widokowym.
Byłem.
Byłeś na strychu, ale nie byłeś na punkcie widokowym. Nie byłeś kurwa na tym.
Okej, okej.
O kurwa, chyba jak skibidi toilet leci.
Idziemy na strych.
Nie wchodzę tam. Ale zróbcie jeszcze, kurwa, to z tego i tak mówię. Większość z nas tam kurwa nawet nie wejdzie. Nawet tak samo, że ja.
Podejdź, podejdź. Tu szafeczka.
Wchodzisz na ten strych?
Ja nie.
No właśnie, pierdolę. Zobaczmy, czy kible rozjebane nie tutaj.
Ty.
Chodź tu.
Z góry, kurwa, pobiegł.
Ty zjebie jebany!
No już się wcześniej polał.
To za umywalkę.
No kurwa, jakimś kwasem!
To za umywalkę, że rozjebali się.
Kurwa, to jest sok jakiś chuj wie co.
Ramzes, bo on rozpierdalał kardiologa.
Pedał jebany.
Mhm.
Oś plecy.
O.
O kurwa, chłopie nowa jak sperma.
To za umywalkę.
Pierdolę.
To dla ty. Romy się zmieniają.
Zobacz.
To dupa myślałem.
Daj mi tylko słowa. Daj mi tylko słowa.
Widzisz jaka melina?
Idziemy na strych, Ramzes, idziemy na strych.
Widzę, widzę. Tak, tak.
O, nowe graffiti.
Ej, a będzie to się wpierdolił to taki punkt widokowy na co to? Co to kurwa jest? Pokaż, co tu zrobiłem?
Jak Ja wiem.
A to teraz trzeba potem po tabelach chodzić na ten punkt
No co?
O,
widokowy.
A teraz na kolejne piętro.
Ramzes, idziemy na strych.
Tak.
Oni nie zajebali drabiny?
Ale ją do siebie.
tak, to gdzieś u. Tu też jest wątpliwe.
Mhm.
No, ty.
Kurwa, oni nie. Kurwa.
Ja tam byłem na tym strychu i żeśmy to wszystko filmowali. Wszystko filmowaliśmy.
No i na chuj tam wchodzić.
Ale nie byłeś jeszcze w jednym miejscu, kurwa.
Bez sensu. Bez sensu. Nie, dobra, wystarczy.
Był.
Byłem tam wszędzie.
Nie byłeś, kurwa, na punkcie widokowym.
Dobra, na strychu, znaczy na dachu nie byłem, to prawda, ale na strychu byłem.
Ale oni nie byli.
Ja tam i tak nie wejdę, nie?
Czemu?
No bo co, ja nie wejdę na ten punkt widokowy, już tam byłem milion razy. W sensie nie wchodziłem na punkt, ale byłem pod punktem. 5 razy. 4.
Co zabiera?
Ty, kurwa, nawet na te belki nie wchodziłeś.
No.
Bo kości rozpadają się 3 lata.
Lipa tam jest, nie ma co chodzić.
Jak 3 lata, dłużej na pewno.
No ale Eryk tak...
Ale jeśli masz kości, kurwa, i są robale i jesz to na
Ramzes, a ty nie masz latarki na tym?
Mam, ale po co tę latarkę dawać, jak wszystko i tak widać?
powierzchni, to się tyle rozpada.
Dildo.
To mój plecak.
Włączam tylko wtedy, kiedy trzeba.
Karol tam.
Jak jest ciemno.
Chodzisz, Karol?
Nie, Karol nie wchodzi.
No to się plecak rzuci.
Dasz radę? Pierdol mocno.
Dzięki.
No co tam się stało?
Tutaj, jak sobie staniesz na przykład o tutaj, gdzie jest już to drewno, tu ogólnie wszystko, to to się może zawalić, bo wczoraj chciałem przez to okno wyjrzeć, to tutaj się podłoga tak mocno ugięła.
Wczoraj podobno. No. No. To jest bardzo możliwe, bo ten budynek jest stary, żadnej renowacji, żadnej konserwacji, nic nie ma. To wszystko gnije, próchnieje, jeszcze padają deszcze, jest wilgotne, więc lepiej pewne rzecz nie wchodzić.
Maciek.
Oni poszli tam, nie wiem, nie słychać ich w ogóle.
Jest na takim skrawku tych drzwiach.
Ja nagrywam.
Drzwi.
Dobra, chłopaki już zwiedzili strych i teraz chodzą. Jak było?
Wystarczy jedna strona.
Fajnie, tylko trzeba drabinę poprawić.
Aha.
Nie, ono dobrze jest.
Przecież on... Nie, ona się tego nie trzyma, to może się schodzić w sumie.
Ono się dobrze trzyma. No tak było.
Maciek, złapesz plecak.
Nie, dobra, zejdź z plecakiem, podasz mi w połowie.
To rzuć mi!
No to rzuć mu. Daj mu. Daj mu.
Daj mu, daj mu, daj mu.
Nie daję.
Daj mu.
Ja?
Co, że ja?
No.
No już tam byłem tyle razy.
Ale kurwa na te okna.
Jakie okno? A, no tam?
Tam do góry.
No.
Tam na te...
My się nie weszliśmy do końca, bo się deska ruszała.
No to też tak mówię. No.
Ja tej desce tak nie ufam.
No ja też, kurde, dlatego tam nie weszłem.
No to wracamy.
Tak.
Dobra, to Eryk zostanie.
Kurwa, tam takie zakwasy. O kurwa. Weź tego nie ruszaj, kurwa. Bo jeszcze tam...
Ramzes, ty byś tam nie szedł.
Co? Bo kurwa tutaj jestem jeszcze...
Dobra, weź.
No sądzę, jakbyś się spierdolił z takiej wysokości, to nic by ci nie zrobił.
Nic by ci się nie stało.
No a podłoga by może jebła.
Ej, Eryk.
A bo na drzwi mogło nie wyskoczyć.
Drabina by się po prostu gibała, ale nic by się nie dzieje.
No to idziemy.
Nie słuchajcie tutaj. Kurwa, 5% w telefonie mam, ja nie mogę.
Ojeju! Co jest?
10%.
Kurwa, kurwa.
Potem po tym kurwa schodzić będziesz.
No kurwa, idioto.
Co? O, patrzcie, ty!
A to taka.
Świątynia. Ej, tu jest kaplica satanistów.
Dobra, weź. No właśnie to była, ale tam nie...
Ej, kudłaty, kudłaty, coś dla ciebie.
No nie napierdala, no. No bo ty masz taką buzę.
Sorry.
No, ja mam kurwa.
Masago.
Ale patrz, co tu na podłodze, ty.
Masago.
Eryk, gdzie ta deska?
Anga manga.
Masago, Astemo, Rocinga ma.
I tu co jest?
Ustawiamy to po czubkach.
Chyba miejsce mocy.
No to co, no, do środka.
Ja kutasa do środka narysował.
W sumie też.
Rozjebali tego kardiologa, nie?
No, ale ja.
Dawaj, jebno.
Nie, tylko nie rzucaj.
Nie, zostaw, nie.
Boś to tak kurwa
Nie.
Nie, nie róbcie takie, nie, proszę.
podpierdol.
No Eryk, nie.
Boże, co to jest?
Dobra, schodzimy.
Nie?
To możemy chyba tu zakończyć ten filmowanie urbexu. Było wszystko dobrze. Byliśmy w dużym opuszczonym budynku.
Marzec się.
Widać, ten budynek jest uczęszczany, ktoś tu przychodzi. Jacyś okultyści, sataniści albo zwyczajnie wandale, którzy naglądali się filmów.
No.
Było fajnie, ciekawie. Zapraszamy na kolejne odcinki,
No.
by zwiedzać z nami kolejne miejsca.
No który to?
No.
No tak, tak, na pewno ja.
Alternatywny.
Jest chyba ten.
No i schodzimy teraz w mrok piwnicy, przez którą jest wyjście na zewnątrz.
Chodźmy w bok. Albo tam.
Nie, tą drabinę, żeby pierdolił. I weź ty z drugiej strony, bo taka kurwa niepewna jest.
Karol, zakończ film.
No, więc.
Kudłaty, chodź tu z drugiej strony.
Czekaj.
Do zobaczenia.
Kudłaty.